Podjąłem decyzję, że złota będę poszukiwać pod ziemią. Do kopalni schodzi się bez jakichkolwiek zabezpieczeń.
To nie jest jedna drabina, to są cztery drabiny powiązane sznurkami. Się w głowie nie mieści. Zejście do kopalni. Jest bardzo ciasno.
Im niżej, tym duszniej. Szybko straciłem z oczu wyjście na powierzchnię i nie wiedziałem, jak daleko jeszcze muszę schodzić.
Dobra, wchodzimy.
Przejścia były wąskie, a zabezpieczenia? Właściwie nie było żadnych zabezpieczeń.
How are you, mister? I'm fine. How about you?
Cały czas myślałem o setkach ton skał i ziemi, które miałem nad głową. Byliśmy na głębokości 60 metrów. Powietrze stało się ciężkie, duszne i pełne skalnego pyłu. Oddychałem z coraz większym trudem. Im niżej schodziliśmy, w powietrzu było coraz mniej tlenu i coraz więcej ludzi. Byłem w szoku, jak wiele osób tu pracowało.
To jest nieprawdopodobne. Czuję się, jakbym schodził do piekła.
W takich warunkach łatwo o niedotlenienie, które może zakończyć się omdleniem, a droga na powierzchnię do najbliższego lekarza była długa, mozolna i bardzo niepewna. Jakiekolwiek zagrożenie w tych ciasnych, przeludnionych tunelach mogło spowodować atak paniki, który sam w sobie mógł stanowić śmiertelne niebezpieczeństwo. Wreszcie dotarłem do końca szybu. Dopiero tutaj zaczynała się prawdziwa praca. Na głębokości 100 metrów pod powierzchnią ziemi górnicy pracowali w pocie czoła.
Pracują w takich warunkach, a jednocześnie cały czas zachowują pogodę ducha. Cały czas słuchają muzyki. Mamy tu radyjko. Przyjemna praca, nie ma co narzekać. Cały czas tańczą, jak nie pracują, to tańczą, albo się śmieją. To jest niesamowite.
Spodziewałem się spotkać wymęczonych pracą górników. Tymczasem spotkałem ludzi rozbawionych niczym na imprezie. Po chwili dowiedziałem się dlaczego.
Mam nadzieję, że nie będę musiał tego palić.
Chyba tylko ja miałem problem z oddychaniem i brakiem tlenu. Górnicy palili, dodatkowo zadymiając duszną przestrzeń podziemnego szybu. Górnicy kilofami rozbijali skały, a następnie przekazywali gruz dalej, w miskach bądź gołymi rękami. Tworzyli coś w rodzaju ludzkiego łańcucha do wydobywania niepotrzebnych skał.